Witam serdecznie, tu Veni. Chciałam Cię zaprosić na bardzo ważne wydarzenie. Jutro, piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, już o świcie, jest medytacja globalna w intencji dobrych, pozytywnych zmian na Ziemi, wznoszenia się. I to jest czas, w którym jak najwięcej ludzi chce połączyć swoje siły. Ludzi, którym leży na sercu, jak to się mówi potocznie, dobro Ziemi, losy tej Ziemi, czyli naszego domu, ponieważ dotyczy nas to wszystkich, bo dotyczy również mieszkańców Ziemi. I medytacja ta ma swój moment bardzo ważny, astrologiczny, dlatego jest podana godzina czwarta czterdzieści pięć jako moment bardzo ważny. Dobrze byłoby medytować pięć, nawet dziesięć minut wcześniej, żeby się wyciszyć, zaprosić istoty światła i miłości ze źródła miłości do towarzyszenia nam w tym, do pomocy, do opieki nad nami, do ochrony, to jest bardzo istotne. Zaprosiłabym anioła stróża, przewodników duchowych, ale myślę, że kto umie medytować, to wie, co zrobić. Jeżeli ktoś nie umie medytować, to można po swojemu, można się do mnie zwrócić, ja dam instrukcję do takiej medytacji, ale ważne jest, żeby mieć czystą intencję, żeby wizualizować to, co chcemy, żeby było na ziemi, nie to, czego nie chcemy, ale żebyśmy umieli dostać taki zastrzyk energii i tak poszerzyć świadomość, żebyśmy tą wspólną intencją, że tak powiem, wyszli z tej sytuacji, w której się znaleźliśmy, żebyśmy mogli poczuć przede wszystkim bezpieczeństwo, zaufanie, to, że możemy coś zrobić wspólnie, że świat może wrócić do równowagi, czy jakby do czegoś takiego, czym byliśmy wcześniej, na lepszym poziomie, w lepszym wydaniu, gdzie będzie wzajemna życzliwość, tolerancja, szacunek, współpraca dla dobra i na rzecz wszystkich mieszkańców Ziemi, fauny, flory, czyli całej przyrody, w trosce o Ziemię, czyli z uwagą zwróconą na ekologię, tak? I to jest bardzo istotne, żebyśmy wizualizowali to, co chcemy. Piękno Ziemi, piękno relacje i taki świat, w jakim naprawdę my byśmy chcieli funkcjonować, nasze dzieci, nasze wnuki. Natomiast staram się podpowiedzieć, żeby nie, chcę, chciałabym podpowiedzieć, żeby nie przywoływać tego, czego się nie chce, tak? Ale generalnie chcemy wyjść z sytuacji, w której się znaleźliśmy, jak najlepiej, obronną ręką, jak to się mówi, żebyśmy i pod względem też gospodarczym i finansowym wszystko wyprowadzili w jak najlepszym kierunku. Myślę, że każdy w sercu poczuje taką intencję, byleby ona była dobra i poprosić o najwyższe dobro dla siebie, dla innych, dla świata, żeby ta energia poszła w kierunku tego dobra i wznoszenia się planety, poszerzania świadomości, naszego wzrostu, pójścia w jak najlepszym kierunku ewolucji, w jak najłagodniejszych przemianach.
I cóż, jeżeli ktoś chciałby medytować razem ze mną i grupą osób, która towarzyszy mi codziennie już od kilku tygodni w medytacjach, zapraszam. Podam pod, poniżej link. Gdyby ktoś chciał otrzymać instrukcję, jak medytować, też może to otrzymać i może medytować w domu. Ważne, żeby zacząć wcześniej, żeby w tym momencie czwarta czterdzieści pięć właśnie już mieć chwilę wcześniej wyrażoną tą swoją intencję, pobyć przynajmniej ze dwadzieścia minut od tego momentu, nie jeszcze czy do piątej pięć na przykład, pobyć w tej medytacji i przywołać jak najwięcej dobrych energii, czyli dobrych wspomnień z życia, co się fajnego wydarzyło, kiedy była radość, szczęście, wdzięczność, poszerzyć tak zwane, mówimy, pole miłości wokół serca, nasycić się dobrą energią. Nawet przypomnieć sobie jakieś komedie, fajne filmy czy mecze, żeby się, się śmiać, czy dowcipy i tą dobrą energię rozesłać na całą ziemię, wyobrazić sobie, że cała ziemia jest tym zroszona, jak jakąś manną z nieba i że wszyscy, którzy się choćby na poziomie duchowym, że tak powiem, podpisują pod tą intencją i chcieliby dołączyć, to niech dołączą dla dobra całej ziemi. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję wszystkim tym, którzy chcą w tym wziąć udział, którzy podzielą się z tym, tą informacją z innymi, żeby zaprosić jak najwięcej osób do tej wspólnej medytacji na rzecz nasz, naszego wspólnego dobra. Pozdrawiam serdecznie.